Zapraszam na scenę Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, dobry wieczór. Co trzech posłów, to nie jeden staje tutaj przed wami, szanowni drodzy, kochani, w pełnym składzie prezydium Korony, bo tak opatrzność szczęśliwie zdarzyła, że są posłami w tej dziesiątej kadencji wraz ze mną pan prezes Włodzimierz Skalik i pan prezes Roman Fritz. Ale tylko ja będę gadał. I postaram się nie zagadać, szanowni państwo. Z mojej strony taka kwestia, uwaga, może się ktoś obrazi. Ja bym chciał, żeby Marsz Niepodległości wreszcie doszedł dokądś, a nie tylko z jednego brzegu Wisły na drugi. Nie tylko z Warszawy Śródmieścia do Warszawy Pragi. Chciałbym, żeby Marsz Niepodległości, nie podlegający próbom wrogiego przejęcia, pacyfikacji, pisizacji, żeby pozostał sobą. I bardzo chciałbym, żeby ten marsz maszerował w stronę, tak jest, Wielkiej Polski Katolickiej. Już za 2 lata rocznica, stulecie, Kościół, Naród, Państwo, publikacja niewielkich rozmiarów, ale wagi dziejowej. Roman Dmowski, katolicyzm nie jest dodatkiem do polskości, jest jej istotą. W tym samym 2025 roku 100 lat minie od ogłoszenia papieskiej encykliki Quas Primas o królowaniu Pana Jezusa tu na ziemi i w całym wszechświecie, aż do końca czasów i dłużej. Ten piękny sztandar z Panem Jezusem, tak jak go sobie potrafi świecki, grzeszny człowiek wyobrazić, Panem Jezusem Królem. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie, w Polsce i w całej galaktyce. I jeszcze szerzej. Tego bym chciał, żebyśmy razem z Marszem Niepodległości, świętując także i rocznicę obozu Wielkiej Polski, żebyśmy na rok 2027 dotarli do Gietrzwałdu. To będzie wielka 150. rocznica Chwili, w której naród polski wkroczył na ścieżkę prowadzącą do niepodległości, bo tam, w Gietrzwałdzie, to się zaczęło. Moje dzieci parę dni temu w szkole miały taką piękną akademię. Śpiewali tam chłopcy i dziewczęta, mali, bardzo mali, różne polskie pieśni i piosenki rozdzierające serce, rzecz jasna. Piękna rzecz. A na ścianie była gazetka ścienna Ojcowie Niepodległości. No i to była taka bardzo ekumeniczna gazetka ścienna. Tam był i Piłsudski, i Dmowski, i Paderewski, i Daszyński, i Korfanty, i wszyscy tam byli. Ale w tej gazetce z ojcami niepodległości brakowało matki niepodległości. Najświętsza Maria Panna jest matką naszej niepodległości. Nie w sensie przenośnym, nie w sensie literackim. Królowa Korony Polskiej jest matką naszej niepodległości. I uwaga, to działa w dwie strony, bo tak jak nas naprowadziła na tę ścieżkę w Gietrzwałdzie, bo z Gietrzwałdu niektórzy prosto pojechali do Krakowa, przekonać się, sprawdzić, że rzeczywiście jest Wawel i groby królewskie i Polska była kiedyś wielka, była królestwem i Rzeczą Pospolitą. Tak jak nas naprowadziła na tę ścieżkę, jak przewodziła Polakom jako hetmanka w 1920 roku, bo Matka Boża, żeby się komuś nie zdawało, że jest jakąś pacyfistką, jak trzeba, to jest i hetmanką. Tak dzisiaj, szanowni państwo, szukajmy tego przywództwa. Idźmy za tą hetmanką. Do Gietrzwałdu i z Gietrzwałdu, tak jak 150 już blisko lat temu, rozjechali się Polacy po całej Polsce, świadomi, lepiej świadomi, odzyskujący świadomość, że są Polakami, tak i my dzisiaj postąpmy. Nie idźmy, szanowni państwo, w jakieś doraźne rozwiązania. Szukajmy rozwiązań wielkich, takich, Do których nas zobowiązuje nasza tradycja, nasza przeszłość, której musimy być wierni, jeśli Polska ma mieć przyszłość. Dziś ta przyszłość jest nie pod znakiem zapytania, nie zagrożona. Ona została właśnie przekreślona. Nasza przyszłość wolnego narodu, Polaków we własnym niepodległym państwie. Ta przyszłość została przekreślona przez zdradziecki rząd i zaprzedaną opozycję. I szanowni Państwo, to jest ta chwila dziejowa, w której trzeba będzie znowu wybrać. I nie ma prostych rozwiązań. To nie jest tak, że nasza suwerenność jest zagrożona tylko z jednej strony, z eurokołchozu. I trzeba to wyraźnie powiedzieć, imperializm i rewolucjonizm, których zakusy zmierzają do pozbawienia nas ojczyzny, wolnych Polaków. Ten imperializm niejedno ma imię. I my sprzeciwiajmy się imperialistom, niezależnie od tego, jakie ich stolice. I my domagajmy się ścigania i potępienia ludobójstwa, niezależnie od tego, kto się go dopuszcza i kto je inspiruje. Niezależnie od tego, jaki jest kraj, narodowość pochodzenia ludobójców i imperialistów, my, wolni Polacy, im się sprzeciwiajmy. A jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
A to słuchajcie, musimy równo, jeszcze raz wszyscy. Bóg, honor i ojczyzna!